Witam, cześć i czołem. Dzisiaj z wami gra Montes na misji Alpinista. Więc zaczynamy! Ciekawe, jak nam dzisiaj pójdzie. Dobra, więc zaczynamy teraz rozgrywkę. Jak widzicie, Soap i góry. Pewnie w Rosji.
Break's over, Roach. Let's go. Stay here and spot me. Wait for my go.
Dobra, to teraz troszeczkę wspinaczki i lecimy dalej z misją.
All right, guys. Follow me.
I powiedzcie mi, czy jaką kolejną grę chcielibyście, żebym nagrał? Black Ops 2, Black Ops 1, czy Dead Island w kołopie ze znajomymi?
Good luck, mate.
Czy być może Fira trójkę też w kołopie ze znajomym?
See you on the far side.
Ale to jest żmudne wchodzenie po tych lodowcach. Nie lubię tego. No, teraz się w końcu coś zaczyna.
Roach, check your heartbeat sensor.
Może się zacznie coś dziać.
You should be able to see me on the scope.
Dobra, dwóch za nami.
Be careful about picking up enemy weapons, Roach. Any unsuppressed firearms will attract a lot of attention.
I znowuż nas poucza. No, kolejnych dwóch za nami.
Storm is brewing up. Let's split up. I'll use the thermal scope and provide overwatch from this ridge. Use the cover of the storm to enter the base. You'll be a ghost in this blizzard, so the guards won't see you until you're very close. Take cover, they're onto you.
No i dobra. Chyba tyle po skradaniu. Szukają mnie.
Target on your right.
No to na tyle. <laughs> No to zaczniemy od początku.
He's mine. To enter the base. You'll be a ghost in this blizzard, so the guards won't see you until you're very close.
Dobra. Zaczniemy to jeszcze raz. Troszeczkę spokojniej.
He's mine.
Dobra.
I'll take this one. I've got him. Take cover, they're onto you.
No jakim cudem mnie odkryli? No nie.
To enter the base. You'll be a ghost in this blizzard, so the guards won't see you until you're very close. He's mine.
No dobra, ten był jego.
I'll take this one. I've got him.
Dobra, teraz może tam lepiej troszeczkę poszło. No o wiele lepiej.
Not bad. Alright, I've tapped into their comms. Head southeast and plant your C4 at the fueling station. We may need to go to Plan B if things go south. There's a truck coming, stay out of sight.
Dobra, kolejnych dwóch za nami.
This one's mine. Good shot. Hold up. I'm seeing some activity on the runway. Looks like 20 plus foot mobiles headed your way. That's the fueling station. You found it.
Dobra, ładunek podłożony, ruszajmy dalej.
I'm picking up more radio traffic about the satellite. Stand by. Got it. Sounds like the satellite's in the far hangar. Race, take cover, they're onto you.
No nie, znowu zabili. Trzeba to inaczej rozegrać. Nie możemy tak chaotycznie. To spróbujmy jeszcze raz.
I'm picking up more radio traffic about the satellite. Stand by. Got it. Sounds like the satellite's in the far hangar.
Race you there. Oscar Mike, out. Picking up large heat signatures near the tower. Could be BMPs. Take cover, they're onto you.
No znowu mnie szukają. Może teraz po prostu ucieknijmy, jak najszybciej się da. Może to jest jakiś sposób. Tak, to jest sposób, to jest dobry sposób. Oczywiście przypominam, że gram na weteranie. Jest dosyć ciężko.
Take a seat. Let's go.
Nie Soap, ten był mój.
Go upstairs and look for the ACS module.
Dobra, to ruszmy się po ten moduł ACS. Oczywiście mamy moduł ACS już.
Roach, I've been compromised. Keep a low profile and hold your fire.
To wy macie 5 sekund, nie ja.
Go to plan B.
Dobra, to czas na fajerwerki, nie? Dobra, popadali jak muchy. Tego jednego się nie udało ściągnąć akurat. Ale spróbujemy. Może ktoś tam jeszcze jest. Dobra, nikogo nie ma. Jednego mamy. Uuu, nie, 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 panie. Tak nie może być. Prawie mnie zabili. Znowu. Niedopuszczalne. Kurde, co oni mają z tym BTR-em? Kurczaki, no. Dobra. Mamy. Nie mogę się dać zabić, oczywiście. No i jak przez taką małą szczelinkę? Nie wiem. Noż kurde. No staram się. Więcej was tam matka nie miała? Dobra. Jeszcze nam plecy robią. Jeszcze nie padł. Są jakiś pancerny.
Dobra. Miejmy nadzieję, że tu nikogo już nie będzie. Kurde, strzelają. Dobra, pobiegnijmy jak najszybciej się da. To nie ma czasu. No nie no, znowu te skuterki. Dobra, przynajmniej dwa już zdjęte. Dałem radę z tym. Ruszam dalej. No, na suficie siedzą. Dobra. O, mamy jeszcze 6 amunicji w tym granatniku. Chyba styknie. O, jak pięknie. Dobra. Zdjęliśmy skuter. Dla siebie też już mamy. I ruszamy dalej.
Kilo 6-1, the primary exfil point is compromised. We're en route to the backup LZ using enemy transport. Meet us there, over.
Czyli tak jak już było powiedziane, udajemy się do punktu ewakuacyjnego. Oczywiście na skuterze. Tego nie za bardzo lubię. No ale cóż. Nie zawsze musi iść po naszej myśli. O, właśnie, tylko naszej myśli. Trochę się zblokowałem. No i zginąłem. Super. To widzimy się po krótkim cięciu, nie? No, tym razem mi jakoś to wyszło. Wydaje mi się, że mi się wyszło. Ale zaraz zobaczymy, czy mnie znowu gdzieś nie zestrzelą. O, super. No, znowu mnie zestrzelili. Omińmy te pagórki, bo to jednak zła rzecz. No i jakim cudem znowuż mnie zestrzelili? No dobra. Widzę, że nie damy inaczej rady. Robimy tutaj tak. To będzie wygodniej. No, i znowu mnie zestrzelili. No jakim cudem? Albo inaczej, skąd? Ja się pytam, skąd?
No i znowu to samo, no jak? Dobra, to spróbujmy teraz tak jak zazwyczaj przychodzę. Dobra. Swoich wytłukli. Dobra. Widzę, że Soap nas wyprzedził. Więc musimy go trochę dogonić. Może się uda. O, przegoniliśmy go. Dobra, udało się. Jest dobrze. No to co? Widzimy się w kolejnym odcinku. Dzięki, na razie.